Gramy w Morph Tower i na razie, widzowie, szukamy. Zobaczmy, czy kogoś tutaj znajdziemy. Ja tutaj lecę na samą górę, bo tutaj nikogo nie ma, widzowie. Strzelę armatą. Chyba znalazłem kogoś, widzowie. Aha, to znika jak kogoś, dobra. Oho. Zabiłem go, widzowie. Udało mi się. Pierwszego znalazłem. Mam nadzieję, że, że w następnej rundzie będziemy się chować. Ja sobie tutaj idę dalej. I tam są, tam tutaj szukają goście. Sobie idę. O jacie. Oho. Idziemy na górę, widzowie. Tutaj wskakujemy i szukamy kogoś kolejnego. Hops. Ono tutaj znikło. Ale jeszcze trzy osoby potrzebujemy. I myślę, że znajdziemy. I jak chcecie wiedzieć, jak ta gra się nazywa, to to jest Morph Tower. Szukajmy. Na razie nikogo nie widzę, widzowie. Tam to jakiś spawn, widzowie. Ale najgorzej, że ktoś może być, widzowie, jedna osoba może być na samej górze. A to długo zajmie, żeby się dostać tam. Gościu mnie strollował. Muszę jeszcze raz, widzowie, iść. I subskrybujcie mnie jakby coś, jakby co dajcie lajka i suba. Z góry dziękuję. To, widzowie, lecimy, bo przed chwilą ktoś mnie strollował, więc tutaj trzeba uważać. Co się stało? <gasps> Wygraliśmy, widzowie. Super. To czekamy na rundę. I u, mam jakiś banhammer tutaj, okej, widzowie. Kliknę filmie. O, zobaczmy. A, to już się zaczyna runda. O, Hider. Chowamy się, widzowie. Idziemy, widzowie, na samą górę, dawajcie. O nie. O, w tym się schowam. A, widzowie, nie znajdzie mnie. Nie znajdzie mnie. Kurde, widzowie, uciekam, uciekam, widzowie. Tutaj robię takiego szybko morf, najszybsze, najszybsze schowanie się. Najszybsze schowanie się, widzowie. Nie wiem, czy ktoś mnie znajdzie, ale może.
O, ja ci widzowie. Dobra, chowam się tutaj. A widzowie, gościelkę przeskakuje. Myślę, że... Patrz, patrzcie widzowie. Nie, dednąłem widzowie. I teraz szukam, tak? Teraz szukam. To lecimy widzowie. O jać. Słyszałem, że te tutaj nie znikają, więc mogę sobie tak przejść. O, super. Hops, hops. O ja cię. O, widzowie. A nie, ja już szukam widzowie. I mam armatę. Dobrze, że to nie ma określonych naboi, widzowie. I to jest mój, widzowie, jakby co, pierwszy daily na tym kanale. I jutro oczywiście też o szesnastej trzydzieści będzie. O, ja ci widzowie, idziemy szukać. Na razie ciągle spadam. Ale teraz się nie, postaram nie spaść. To są, myślałam, że to są coraz widzowie inne, że na przykład raz ten, raz ten. Hops. Jeszcze sześć musimy znaleźć. Muszę patrzeć na wszystkie szczegóły. O, ja cię przez to... O, widzowie, drabina, patrzcie. Patrzcie to, widzowie. Gdzie ona? Tutaj idzie. Tu drabina. Dedła, widzowie. Udało mi się. Udało się, widzowie. Super, to teraz idziemy dalej. Co? Przecież tam nikogo nie było. Jak? Cztery tylko, widzowie. Zaraz to wygramy. Uch, jakbyście chcieli ze mną zagrać, no to niedługo zrobimy live'a, jak wbije pięćdziesiąt subów. Wtedy będziecie mogli ze mną zagrać w tą grę na przykład. Więc no, subskrybujcie. Ać. A może by kto, ktoś był, widzowie? Ajajaj, co? Aha, bo dobra. To by było nawet O P, jakby ktoś tutaj się w tym tak ukrył. Widzowie, w następnej rundzie może się tak ukryjemy. A kto wie? Jeśli widzowie umiecie wallhopa, to, to dajcie lajka i suba. Mogę się w tą morf? Nie mogę, bo jestem, szukam. Widzowie, sześć sekund mamy. Biegnę. Nie, szybko. Nie, nie udało nam się. Nie udało nam się. A w następnej rundzie ciekawe, kim będę. Tutaj czekamy.
Pan Dobra, widzowie, zaczyna się runda i teraz jesteśmy... Chowamy się, dobra. Mogę się w drabinkę, teraz są cztery. Teraz nie możemy spaść, już wiem. O, mogę iść. Idziemy się schować. Widzowie, challenge na samą górę iść. Bo wtedy tym, którzy szukają, będzie ciężko nam im tam wejść. Więc nie możemy zostać trollowani. Hops, to zaraz będzie tam, gdzie się troluje. Pato, widzowie. Tak ktoś się schował. O P nawet. Tutaj zobaczmy, on myślę, że to będzie trollować. Ojejcie, kurde. O! Nie na sam dół, to najważniejsze, widzowie. Bo tam już widzę tam, których szukają. Spróbuję tą płytkę jakoś wyścignąć, bo piwo jestem dobry. E, nie wiem, ale... Wiem, że ciągle spadam, ale to... Bo się spieszę. Hop, zamykam sobie. Potem będzie to, o jacie. <gasps> Tam jest baten, widzowie, dlatego, dobra. Nie ma tutaj wallhopa. Hop, zrobię. Hop, wtedy on to kliknie, mam nadzieję. Nie kliknie. Patrzcie, widzowie, trzy. Na pewno trzy. Idę. O, idzie, widzowie, idzie, widzowie. Idzie, idzie, idzie. Mogę iść, widzowie. Jest, widzowie, uda mi się. Udało się, widzowie, super. Tutaj. Ja mogę się w tą drabinkę zmorfować. Co? Co? <gasps> O, ja cię, widzowie, widzieliście to? Kto tam był? Widzicie to? Kurde. O kurde. Kurde, kurde, widzowie. Najwyżej będę uciekać wallhopem. Chyba tak, muszę. Jak on tam uciekł, widzowie? Tak, no to czekajcie, spróbuję go zrobić. Ale ja nie wiem tak dobrze, ale... Teraz to szybko hops. Ajajaj. Kurde, oni tutaj szukają. Kurde, widzowie, widzą mnie, widzą mnie. Dobra, tu będzie git kryjówka, mi się wydaje. Nic się nie zamieniłem, ale... Nie, widzowie. Ale no, to chyba mój, był mój rekord. Napiszę w, e, chyba, to chyba był mój rekord. Idziemy z rakietą. Aj.
To my sobie, wiem, postrzelamy tak, żeby na przykład tam, o. Tam ktoś jest tak źle. Ajajaj, nie udało się. Raz, raz. Kurde, to będzie ciężko, widzowie, ale jeszcze dwóch i dwadzieścia dwie sekundy. Więc może damy radę. Ja cię zawsze się tam przewalam. Kurde, widzowie, czternaście. Mm, to pięć sekund. Dobra, to ja już się tam poddaję, bo w dwie sekundy ich nie ten. Teraz muszę szybko zrobić tu... A teraz się tu wejść? Spróbuję, widzowie. Tak i da się. Jestem. Jestem, widzowie, sobie to obejdę dookoła. Haps, haps, haps. O, ja cię. I chowam się, dobra, to uciekam. Widzowie, to są jakieś kolce, widzicie to? Staram się jak najlepiej teraz grać. O, mogę iść, mogę iść, mogę iść. Hops, przeskakuję to. Hops, hops. Teraz nie robię tamtego tika to wtedy, bo na tym się zawsze wtedy ten wywalam na dół sam. Prawie. No w sumie tak. Biegniemy. E, tam już widzę, szukają, niestety. To nie wiem, czemu przez to mogę przejść, ale to już nieważne. O ja ci admin jakiś. O nie, troll, widzowie. Jest, uda mi się, uda mi się, uda mi się. Udało się, super. To będzie bardzo ciężkie, bo ja tego... Na tym się ostatnio wywaliłem. No mówiłem. Słabo, słabo. Tu jakiś gościu, który się za to ten... Nie, przez niego spadłem, bo... No, jeszcze w drugą stronę idę. Nie, czy to... O nie, on poszukuje, on poszukuje, on poszukuje. Aj. Zaraz się... Ale ja wiem, gdzie oni są, bo ja widziałem, że jeden gościu się zamienił we ścianę. Ja lecę tam na górę zobaczyć. Hmm, idziemy tu, tu. Spróbuję, widzę, zrobić wallhopa. Udało się! Super. Tu, dobra, on tutaj szuka. To ja sobie idę dalej. A czemu tu ich nie ma? Przecież to była ściana ostatnio. Widzowie. Nieważne. O, zabił go, super.
O, ja cię to jest to. Ja widzowie, udało się. I tu mi się wydaje. Aha, to muszę to. O, super. To też? Jest. Zniknęło. Idziemy dalej. Chyba widzę, pierwszy raz tak wysoko jesteśmy. I się bardzo cieszę. Hops, hops. O kurde, ale wysoko widzowie. Może do, damy radę dojść do końca. Co wy na to? No, super by było. O kurde, tu jest jakiś labirynt chyba albo coś. O. Hops. Czekaj, czy to nie było przypadkiem nie. O, a gdzie dalej? Widzowie, to już chyba koniec. Wy. Udało nam się. Widzowie. To już koniec chyba. Tak, to jest koniec. Czekajcie, no tak, to jest koniec, widzowie. Czyli jeszcze potrzebujemy jednego tego. To nie. To nie. Hmm, to? Nie. To? Nie. A, tylko jeden został. Teraz może będę szukać, to też by było fajnie. Tutaj sobie wejdę. Ajajajajaj. A, dobra i? Dobra, chowamy się. Niestety. Mimo że widzowie znowu dojdziemy na samą górę. W coś O P zamienimy. Hops, lecimy, ops, ops. Hmm. Szkoda, że... O, ale gościu ma nawet dobrą kryjówkę. A widzowie, mu wypadł poza mapę i jakąś tajną, fajną kryjówkę na przykład. Nie. A jakbym tutaj ciągle robił wallhopa, widzowie? Nie wiem. Ale wreszcie bym pewnie spadł. Może w tą ścianę. I że tutaj nie ma tej drabinki, widzowie? O, no nawet O P. Ale ja chyba nie chcę być ścianą. Dobra. Hops, idziemy jako laser. O kurde, widzowie. Muszę pamiętać, że ktoś tutaj się schował, jak zginę. O kurde, teraz to będzie bardzo... Aj! Patrzcie to. Nie! Chciałem skoczyć na to i być jako laser. Tylko nie trafiłem.
Ale widzowie, najważniejsze, że pa... Aha. Czekajcie, czy on tam... Nie, już go nie... Jest! Widzowie, widzicie, jak się rusza? Czekajcie, spróbuję tutaj... Spróbuję tam na górę szczelić. Gdzie on tam? Po środku. Tutaj. Zginął? Nie. To chyba trzeba iść, widzowie. <clears throat> I co, widzowie, niedługo chyba kończymy odcineczek, niestety. Odkryłem, że tu można iść sobie w ogóle tak, aha. Czemu ja wtedy skakałem? Nie wiem. Oho. Myślę, że on powinien już tą kryjówkę zmienić, bo to słaba ta kryjówka jego tam. To już tutaj naszukamy dobrze. Czekajcie. Nie, no już go nie ma. No chyba... Nie, dobra, już mówiłem. Już nie opłacało mu się to zmienić. Sobie pójdę. Że znowu damy radę dotrzeć na samą górę. Sobie tędy przejdziemy. Hops. Postaramy się stanąć i iść tu. No super. O kurde, zapomniałem, że to i idzie w tył. Skaczemy sobie. Hops. Hops. No i co, widzowie? Chyba po tej rundzie będzie koniec odcineczka. O, może wygramy to. A ja kojarzę, żeby tu... Czekajcie. Ajajaj. Może... Ajajaj, widzowie, no to co? To chyba będzie koniec odcineczka. Pa, pa!